Catalina Rivas. Z Synaju na Kalwarię. Refleksje o ostatnich słowach Pana Jezusa. Lektura książki Z Synaju na Kalwarię kreśli piękny plan dla całkiem nowego wzrostu duchowego. Nie znalazłem w jej treści nic, co przeczyłoby Pismu Świętemu, jak również nic, co byłoby niezgodne z doktryną Kościoła. Znalazłem jedynie pojęcia i zasady, które mogą dopomóc wewnętrznemu ubogaceniu wierzącego. Z tego powodu udzielam mojego imprimatur, prosząc naszego Stwórcę o jego specjalne błogosławieństwo dla każdego czytelnika. Takie słowa podpisał biskup José Oscar Barahona, biskup San Vicente w 2004 roku. W swojej książce Catalina Rivas napisała między innymi: Znów usłyszałam słowa, które od początku do końca wyrażały wszystko. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Głowa Pana całej ludzkości zsunęła się na ramię i pierś, by w końcu pozostać tam, opadłszy całkowicie. Chwila, która wydawała się nie mieć końca i którą w moim odczuciu zawsze będzie przeżywał w mojej obecności, była wyraziście obecna przed moimi oczyma i w moich uszach, gdy rzekł: Całe moje ciało było poranione. Czułem jednak wielką radość, że doznawszy męki, wstąpię do nieba. Wówczas zawołałem, że wypełniwszy wszystko doskonale, oddaję swojego ducha w ręce miłującego Ojca. Duch, który został objawiony ludziom w dniu mojego chrztu w Jordanie, powrócił do Ojca wraz ze mną, aby Trójca Święta na nowo znalazła się razem w swojej chwale. I tak jak otwarło się niebo, z którego oświecił was blask miłości trzeciej osoby Trójcy Świętej, zstępującej wedle słów Ewangelii jak gołębica, tak też później rozdarła się zasłona świątyni skrywająca Arkę Przymierza, by zostali osądzeni ci, którzy mnie potępili, a to przeraziło lud przez wzgląd na jego kulturę i wiedzę. Misja słowa osiągnęła swój koniec. Straszna walka dobiegła kresu. Zmarł Syn Człowieczy, ofiarowawszy się dobrowolnie z miłości. Oddałem siebie w ręce Ojca z ufnością, spokojnie i łagodnie. Inny zmarł kilka godzin wcześniej, wieszając się z rozpaczy, tak jak umierają tchórze i zdrajcy. Ci, którzy nie kochają mojego Ojca i nie wierzą w przebaczenie.
Wypełniłem wszystko, wracam do Ojca, a wy, którzy mnie miłujecie, także będziecie prześladowani, oczerniani, poniżani i poniewierani. Nie będziecie jednak sami, gdyż ja trwam pośród was i pozostawiam wam najcenniejszy skarb mojego życia, moją matkę, która odtąd będzie także waszą matką.